Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym momencie wyświetlają się osoby, które zwyciężyły w moim konkursie. Dlaczego wybrałem trzy osoby? Ponieważ wszystkie pomyliły się o dokładnie jedno spotkanie w dół bądź w górę. Jeśli chodzi o mój bilans w FUT Champions. Także jeśli chcecie ze mną zagrać, to zgłoście się koniecznie na mojego Discorda, który jest w opisie. Możecie także wpaść na Discorda Coins Kingdom. Znajdziecie tam oczywiście porady dotyczące handlu, inwestycji bądź zarabiania. Jakbyście jeszcze nie wiedzieli, że materiał wspólnie z nimi tworzę od dobrego tygodnia może. No ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się zagraniami takimi jak triki bądź sztuczki, powszechnie nazywanymi po prostu jako triki bądź sztuczki. Także no począwszy od tego, co ja najbardziej może lubię, może tak będzie najłatwiej, no to najbardziej i pewnie to też macie w tytule, lubię przyspieszacze, tak je nazwałem. Dlaczego? No to tak wygląda, że po prostu ten ruch tego zawodnika jest tak nienaturalny, że ja to nazywam jako przyspieszacz, jakby to był jakiś boost, nie wiem, jakbyśmy jakieś nitro kupowali, w tym momencie widzicie klip.
Jak to wygląda?
Ok, pierwszym rodzajem tego przyspieszacza jest tak zwany fake shot z przyspieszeniem po prostu. Pod odpowiednim kątem, takim najbardziej skośnym jak się da, wykonujemy sobie fake shota po prostu zwykłego, czyli B plus A bądź X plus A. No i mamy takiego ładnego trika, który nas po prostu nienaturalnie przyspiesza, co jest niesamowicie OP. Zawsze było, aczkolwiek w tej FIFA jakoś magicznie można przenikać przez innych zawodników, więc to jest dla mnie nie do pomyślenia. Ale jak najbardziej mi się to podoba. Fajny trik, mimo tego, że wielokrotnie się złapałem na tym, że również ja ucierpiałem po prostu na tym, to naprawdę mi się to podoba, że takie coś można tak fajnie odskoczyć od obrońcy i naprawdę to tempo oraz zwinność ma wreszcie ogromne znaczenie. I również w tym punkcie, jak już mogliście zauważyć, jest takie przyspieszenie, które robimy naciskając dwukrotnie klawisz R, B, sorry, że patrzę tutaj w dół, ale patrzę sobie na pada, RB na Xboxie, bądź R1 na PlayStation. Kolejną rzeczą jest dragback, czyli rzecz, którą znamy już naprawdę od dawna. Jest z nami właściwie chyba od FIFA 17 bądź 16. No i robimy go w tym roku o tyle inaczej, że musimy nacisnąć LB oraz RB, no i dopiero sobie ten dragback zrobić, po prostu w tył, w przód, w tył, w przód i tak dalej, i tak dalej. Są różne rodzaje, zresztą znacie ten trik bardzo dobrze. Najważniejsze jest to, że w tym roku trzymamy i LB i RB, czyli i L1 i R1 na PS4, żeby po prostu zrobić dragback. Fantastyczny trik, niesamowicie się przydaje. Jak już przy dragbacku jesteśmy, to jest również taki nowy trik, ale to tak nawiasem mówiąc, nie lubię go, nie lubię tego triku strasznie, ale są jego zwolennicy, jest wielu jego zwolenników, Jak go robimy? Dajemy sobie klawisz LB, tylko LB tym razem. No i po prostu dajemy sobie prawą gałkę, czyli tą do trików, dajemy sobie odwrotność Berbatov spina, czyli tak właściwie do tyłu i w lewo bądź w prawo. No i tak sobie fajnie robimy takie jakby przejście, że tak powiem, tyłem. Nawet okej, ale zbyt często się na tym łapię, że po prostu obrońca wyczuwa moment, w którym to zrobię i mi to odbiera tą piłkę, co mnie niemiłosiernie denerwuje, myślę, że was też będzie, ale może będziecie w tej grupie, która lubi ten trik i umie go wykorzystywać, może po prostu sam nie umiem go wykorzystywać i dlatego dla mnie nie jest OP, ok? Przejdźmy dalej. Kolejną rzeczą, która jest właściwie formalnością, ale nie byłbym sobą, gdybym o nim nie wspomniał, jest ball roll. Ball roll, czyli po prostu przetoczenie gałką w lewo lub w prawo, oczywiście w zależności od kierunku biegu. Jeżeli biegniemy sobie, dajmy na to w lewo, to musimy to przetoczyć w górę lub w dół, w prawo to samo. Oczywiście to jest do wyczucia i do wyuczenia. Ball roll właściwie chyba nie ma osoby, która nie wie, jak go zrobić, z takich graczy, którzy grają minimum od, nie wiem, 2 miesięcy. Ale trik potwornie, potwornie prosty, potwornie, potwornie skuteczny. Do tego bym zaliczył La Croquetę, czyli ball roll z LB lub L1 na PlayStation 4. To jest trik od 4 gwiazdek sztuczek, bardzo OP 2 lata temu w FIFA 19. Teraz już nieco mniej, ale powraca, jak już o tym wspominałem w jednym z materiałów. W tamtym roku totalnie o nim ludzie zapomnieli. Takie przekładaneczki, bardzo proste, czyli po prostu analogicznie imitujemy sobie ruchy przekładanki. Tak jakbyśmy w rzeczywistości ją robili, pewnie większość nie potrafi, ale po prostu imitujemy sobie taką przekładankę nogami, czyli po prostu machamy sobie gałką lewo, prawo, lewo, prawo i tak to właściwie.
Wychodzi.
Mamy dostępny też nowy trik od 5 gwiazdek sztuczek. Jeśli jesteśmy już przy trikach, do których potrzebne jest 5 gwiazdek sztuczek, robimy sobie go za pośrednictwem naciśnięcia LT oraz po prostu zrobienia tak jak zwykły Berbatov spin bądź McGeady spin. Także w zależności od kierunku biegu robimy sobie przód i lewo, bądź przód i prawo. Także no bardzo prosty trik. Myślę, że Berbatov spina robiliście miliard razy w tej Fifie, jak i w innej Fifie, właściwie w każdej Fifie, bo to jest trik niesamowicie skuteczny na przykład w Fifie 15. No teraz już nieco mniej, ale nadal jest używany naprawdę często. No i właściwie mówiłem już o fake shocie, ale powiem jeszcze raz, dlatego że również istnieją wiele, wiele innych istnieje rodzajów fake shota. Mój ulubiony to jest taki z L1 oraz właśnie zrobieniem fake shota i pójściem w przód w kierunku biegu, szczególnie w polu karnym. Jesteśmy sobie w polu karnym, obrońca troszkę do nas podchodzi i nasz zawodnik ładnie pod kątem sobie tego zawodnika obiega właśnie w taki sposób, jak widzicie teraz na ekranie. Uwielbiam ten trik w polu karnym i jak to wychodzi, po prostu jest taka satysfakcja, jest tyle miejsca i bramka.
Pada praktycznie zawsze.
Istnieje oczywiście możliwość zatrzymania się fake shotem, fajnie biegniemy sobie skrzydłem, widzimy, że rywal nas dogania, no i wtedy robimy ten fake shot z zatrzymaniem i na przykład gramy piłkę mocną do środka. No i jak podawać? Jak podawać to już za tydzień w anatomii gry Dominoska, co mogę to tak może nazwać, może nie, ale raczej tak tego nie nazwę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć, piona!